Siemaneczko.
Cześć.
W końcu udało się spotkać z tym sympatycznym kolegą.
Tak, po trzech tygodniach.
Po trzech tygodniach nieobecności. W końcu się wziął za robotę chłopak. No i co, przyjechaliśmy na Antoniewo. Na wodę, na której myślę w najbliższym czasie wiele zawodów się odbędzie. Spróbujemy wam pokazać, co można zrobić, co można wrzucić do wody i, i co z tego wyciągnąć. Także,
No tym bardziej, że te ryby są, no bo ostatnio były i ładnie je łowiłem. Więc myślę, że Artura dzisiaj...
Także co, wyjmuj yy, pojedynek. Kto złowi więcej? Przyjmujesz?
Nie mamy wagi.
Mam wagę. Mam wagę. Wszystko jest nagrane. Przyjmujesz?
Przyjmuję.
Rozgrzewkę browara. Na dobry początek.
Nie!
Jak nie?
No nie, bo przegram. <laughs>
Gdzie? Jaki cwaniak? No co? To musisz grać, żeby wygrać.
Nie, żartuję.
Dobra.
Żadnych takich.
Jak żadnych takich? Ja dzisiaj chcę z tobą rywalizować.
Normalnie.
Chcesz...
Dobrze, będziemy rywalizować o przekonanie.
Chciałbym, żebyś, chciałbym, żebyś pokazał, czego się nauczyłeś po ostatnich zawodach.
Dobrze.
Dobrze. No i próbujemy, zobaczymy. Myślicie, że go obiję? Nie wiem. Spróbujemy za cztery godziny wam o tym powiedzieć.
Za cztery godziny będzie odpowiedź.
Ale nie ma, że nie wrzucasz ryb albo oszukujesz, żeby wszystko było tak, jak jest na zawodach.
A czy kiedy ja oszukiwałem?
Nie, to czasem mówisz, nie, dzisiaj nie ważymy.
<laughs>
Żeby tego dzisiaj nie było.
Dobrze. Okej.
Dobra. Słuchajcie, najważniejsze przed każdym wędkowaniem, żebyście wygruntowali sobie stanowisko, znaleźli kawałek równego, żeby podać zanętę, tym bardziej jak woda płynie. Najlepiej jest, jak to coś tam trochę z prawej strony pod górkę, żeby wam zatrzymało trochę towaru. No najważniejsze równy blat, żeby znaleźć. Tak tutaj widać, że jest równiutko. Więc nie ma jakiegoś, że się zatrzymuje, wypłyca. Także, ale też tutaj nie ma dużego uciągu, więc ten towar będzie się równo ścielił.
No to co, jesteśmy już prawie gotowi. Wędkarski pojedynek z moim sympatycznym kolegą. Trochę go podburzyłem w trakcie tutaj szykowania towaru. Jest już zdenerwowany, także myślę, że pomoże to w osiągnięciu gorszego, wy...
Ja już znam twoją taktykę, kochany.
gorszego wyniku.
Tak, tak, tak.
Dobra, wracając do zanęty, słuchajcie, zrobiliśmy e, Bremo Mixa czarnego z Gold Pro czarnym, do tego trochę pieczywa. Mamy taką samą zanętę. Oczywiście Maciuś dodał jakiejś swojej tajemnej mikstury. Nie będziemy wnikać, uparcie. Ja dzisiaj pierwszy raz wrzucę B dwadzieścia i jemu nie dam.
Nie chcę.
Dobrze, B dwadzieścia, słuchajcie, e, zmieszam to zanętę z gliną. Już to wam pokazuję. Glinę mam samą wiążącą i paczkę czarny rozpraszający, żeby trochę przyciemnić. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dam dobry litr zanęty. I do tego dosłownie, żeby było widać tego B dwadzieścia. Nie zaglądaj. Oprócz walorów smakowych ten dodatek ma walory e, klejące, także myślę, że fajnie to spoiście się zrobi. Czyli mamy tutaj sześć litrów, do, do tego daję dosłownie garstkę Jokersa. Wyklejam wszystko na raz. Także takie dosyć tęgie kule, ale niespoiste, które powinny się od razu rozpaść. Tego typu. Natomiast do kubka już sobie uszykowałem glinę wiążącą z betonitem. Wsypałem topioną pinkę, wsypałem kastera, wsypałem trochę haczykowej i dam tutaj o, dobrą garść. Dobrą garść Jokersa. I takie tęgie kule doklejone z dużą ilością robactwa podam centralnie w punkt. Dokładnie tak. A teraz Maciej wam powie, co tam kombinuje.
Dobra, ja zrobię troszkę inaczej. Ja dałem trzy wiążące i nie rozpraszającą, tylko ziemię. I podamy dwa. Trzy.
Cztery. Czyli dam troszkę więcej zanęty.
Czyli ile gliny, ile zanęty, powiedz.
Yy, cztery części gliny i jedna zanęty.
Czyli cztery do jeden robisz.
Cztery do jednego, tak. A jeśli chodzi o kubek, zrobię to samo. Dam dwie setki, yy, dwie setki Jokersa i nie będę dawał pinki ani Jokersa.
Czy Jokersa dajesz, ani haczykowej.
Yy, ani haczykowej.
Dokładnie. No dobra, czyli co? cztery godziny łowimy?
Cztery, nawet pięć możemy łowić. Jest ładno po...
Nie, łówmy cztery godziny. cztery godziny, po czterech godzinach wyciągniemy siatkę, zważymy. E, także tutaj łowimy. Myślę, że ten, że, że pogoda jak najbardziej sprzyja. Później chwilę wam pokażemy zestawy, jakie tutaj rozłożyliśmy. Czyli kastera też nie dajesz.
Nie, ja nie będę dawał.
Dobra, dobra. Dał jakiś swój atraktor, a nie daje robaków. Zobaczymy, co to da. I nie chcę się przyznać do tego.
Nie możemy, Arturo, wszystkim ci mówić przecież.
No ale to chociaż widzom powiedz, co dałeś.
Zobaczymy, czy to się sprawdzi. <laughs>
Za cztery godziny wam powie lub nie. Dobra, lecimy z tematem. No to co, jedziemy z tematem. Pierwsze kule. Lecimy. O. Takie do kubka, treściwe. Te pierwsze mają za zadanie się rozpaść, zrobić plac. A te tutaj mają za zadanie trochę postać. Około ośmiu kul zrobiłem, takich bardzo treściwych. Mam nadzieję, że to przypasuje rybom.
Na razie mikroryby. I to do tego jeszcze jaź.
Jaki?
Jaź. Niezaliczony. Ale przyjdą większe.
Yy,
Płotka. Na razie wielkość nie powala. Ale prowadzimy, cały czas prowadzimy.
Schodzimy z tego gruntu, trzeba go trochę gonić, bo on mnie tutaj zaraz kuźwa odstawi.
Na razie bardzo niechętna jedna ochotka na haczyku. Brania bardzo anemiczne, ale nie poddajemy się.
No to? Tak, tak są. No.
Pan oko. Niezaliczony.
A oczywiście.
Co to?
Piękny okoń.
O, jak mi przykro. To nie, okoń? Na pewno okoń?
Na pewno, Artur, na pewno.
Przykro mi, że się nie liczy, Maciej. Bardzo mi przykro. Oj, ale ładna jest, ale ładna. Ale jest ładna, Maciej, zobacz.
Piękny okoń.
Zobacz, jak jaź wygląda.
Sorry, że się nie liczy.
Słuchajcie, no nie wiem, co się dzieje, ale na razie ciężko jest wrzucić jakąkolwiek rybę do siatki. <laughs> Albo okonie, albo jazie. Mówiłem, że będzie kolejna ryba. A, jaka ładna. Ojej, Maciej, jaka ładna. O! Fantastycznie spadła.
Piękny.
Widzicie, jak szydera działa w drugą stronę?
Trochę lepsza płotka. Już szorstkie się robią. Tarłowe.
Piękny okoń.
Oby nie miał wymiaru. Nie, płot. Urwij się.
Obstrze.
Może Jaś jest. Co?
Chciałbyś.
Nie Jaś?
Chuju.
O, prawie. Płoć gigant. Ale punktowa, punktowa. No, nawet jej nie widać. Gruba antoniewska płoć. Nieważne, ale ryba. Nie, no ładna szefie.
Czekaj, czekaj. O nie. Za mało ona jest.
Latająca. Co to za guma jest?
Hybryda.
No ale jaki rozmiar?
Jedynka!
O.
Artur, co się z tobą dzieje, kur...
Taki sympatyczny kolega. Taka gruba płoteczka. O, o, latająca. Słuchajcie, parę słów o zestawie. Więc zaczynając może od spławika. Łowię bombką dwugramową. Szklana antenka, metalowy kil. Główne obciążenie skupione na oliwce. Tutaj mamy śruciny, które możemy przesuwać. Kolejne dwadzieścia centymetrów jest jedna sygnalizacyjna. Kolejne dwadzieścia centymetrów jest druga sygnalizacyjna. I przypon trzydzieści centymetrów. Haczyk numer osiemnaście. Już tu będzie widać. To jest akurat Milo trzysta pięć. I to jest zestaw na tak zwaną przepływankę, na takie luźne łowienie. Natomiast drugi zestaw, który tutaj używam na stopa, to jest liść. Akurat tutaj jest osiem gram.
Główne obciążenie na kulce zablokowane, żeby się nie przesuwało. E, tutaj mamy dwie sygnalizacyjne tylko i przypon trzydzieści centymetrów, również haczyk numer osiemnaście. Tutaj przegruntowane jest do tej sygnalizacyjnej śruciny, czyli tutaj to już leży na dnie, cały przypon jest na dnie. Także już jak większe ryby szukamy, to takim właśnie zestawem. No i zaraz spróbujemy coś na ten zestaw złowić.
I nasza łódeczka piękna.
Na razie. Kurde, kolejny jaś, zobaczcie. Pięknie ubarwiony, ale jeszcze za mały. Zobaczcie, drobna łuseczka, zwracajcie uwagę, bo niektórzy mylą tego jasia z płotką. Wygląda inaczej. No gdzieś tam, gdzieś tam się kręcą. Jeszcze płotka na podbierak. Zobaczcie. Najlżejszy zestaw założyłem. Taka płotka, chociaż Maciej ma już większą, ale walczymy cały czas. Coś się rozkręca. Jedziemy dalej. Karmiarz. Zobaczcie. Leszczyk łowi leszcza. Ryba dzisiejszych zawodów, panie Macieju, na razie, nie?
Nie, ja mam płotkę większą.
Nie, nie oszukuj. Zobacz, jaki to jest wielki leszcz. Zobacz. On jest fantastycznie wielki, zobaczcie.
No jest byk. No jest, jest.
Pierwszy. Jak na razie najbardziej skuteczna, słuchajcie, ochotka na haczyku, nawet dwie. Niestety na pinki ryby nie chcą brać. Branie zdecydowanie mniej. Ryby cały czas są w kulach, także trzeba pilnować, żeby ten zestaw stawiać przed kulę i napływać. Brania bardzo delikatne. Haczyk numer dwadzieścia już teraz. Warto też, jak zepsujecie branie, warto wymienić tą ochotkę, bo później długo się czeka, jak jest ta ochotka wyssana, to niestety mniejsza skuteczność jest. No. Trzeba od razu wymienić ochotkę po takim braniu. No, nawet jej nie ma. Zjadł. Zjadł.
Niestety wielkość nadal nie powala. Dłubiemy, dłubiemy. Pięknie ubarwione płotki, jednak na razie cały czas wielkość nie powala. Leszczyk? Chyba leszczyk, co? Nie, grubaśna płoć.
Jak chcemy, to teraz nie będzie ryby, wiesz?
No zobaczymy, nie? Maciej w akcji. Ale ryby dzisiaj trudne, wymagające. Nie są takie, że wstawiasz, wyciągasz, nie?
Tak, ciężko dobrać się do nich, nie mamy na nie sposobu praktycznie, ja nie mam.
O, fantastycznie. Jak się taki kolega nazywa?
Ale ja go nie chciałem, przecież nie bierzemy niewymiarowych okoni.
A, nie chciałeś go. Dobrze, nie chciał go, słuchajcie. A Maciej nie wrzucaj. Nie wrzucaj. Oj, prawie byłby wypadek. Maciej wam pokaże zestaw. Udało się złapać przed wypadkiem. Po kolei na rękę, od góry.
Spławik trójka.
trzy gramy bombka. Poczekaj, wolniej to tak, jakbyś mógł. Okej.
Dobrze.
Oliwka zablokowana, tak?
Tak.
Poczekaj, no.
Czekaj, tak będzie łatwiej.
Okej. Mamy tutaj jedną sygnalizacyjną, poniżej drugą.
Jedną śrucinę.
No to tak gdzieś siedem centymetrów i tu masz długi przestrzał z dwadzieścia centymetrów.
Za centymetrów, tak, sygnalizacyjna.
Okej, i przypon dwadzieścia centymetrów.
I przypon dwadzieścia centymetrów i haczyk dwadzieścia.
Okej. I tak fantastycznie łowisz ryby.
I tak jest.
Pięknie. No przed chwilą to nie zrobiłeś tego fantastycznie, ale...
Ale okonie nie są pożądanym.
Ale łowisz. Dobrze.
Proszę, Artur holuje kolejnego leszcza. O ile to można nazwać leszczem, no ale jest to ryba.
Drugi leszcz. O, patrzcie, wypiął się. Wypiął się w podbieraku. Patrzcie, niesamowicie wielki leszcz. Takich jeszcze nie grali. Kolejny leszczyk. Czy będzie płoć? Tam świeci, nie?
Mhm. Leszczyk.
Mało meldują, nie? Wypracowana ryba, słuchajcie. Kolejny.
Może mi się wydawało, Artur?
No, szykuje się chyba fajna ryba u Macieja. Mi się wydaje, że to będzie ładna płoć, ma nie? Maciej albo Jaś.
Płotka.
Nie, taka mała płotka, nie? O, pięknie.
Ale krótka.
Pięknie ubarwiona, zobaczcie.
One są takie krótkie, a grube.
Tak, już takie tarłowe, nie? No, czy nie wypada?
Oj, oj, oj.
No.
Pan.
Niesamowicie ubarwiona płotka. To co? Jak myślisz?
Kończymy.
Kończymy? No nie, no najpierw, najpierw ważymy.
No myślę, że wygrałem. Myślę, że...
Myślę, że jest podobnie.
Tak, na pewno będzie podobnie.
Zobaczmy. Zobaczmy.
Poczekaj, daj najpierw twoje. Możemy w jednym podbieraku, żeby nie było. No.
Tak. Ryby nie chciały współpracować, ale coś zostało wydubane. Masz?
Trzymam, trzymam, dawaj. No już teraz wątpię, czy jest podobnie, wiesz?
Masz? No nie, zaraz spadną.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest?
Jest.
Dobra, czekajcie, weźmiemy wagę komisyjnie. Było. Zobaczcie.
Już nie przesadzaj, pokaż to.
dwa sześćset siedemdziesiąt, tak? W tej wersji się, w tej wersji się trzymamy.
No, może być, może być. Mogłe, mogłeś wygrać.
Dałeś twoje?
Myślę, że twoje ryby grubsze, wiesz, od moich.
Ale to co, ale ty miałeś sztuk więcej.
Nie, chyba nie, wiesz? No syp, syp, syp. No myślę, że jest lepiej. No, zobacz. Trzy kilo.
Mówiłem, że więcej jak na wodę.
Brawo ty. Wrzuć do wody.
Chcesz?
Wrzuć do wody. No i co, Macieju?
No co, trudne ryby. Z takiej sytuacji to nie mieliśmy jeszcze tutaj.
Trudne dzisiaj ryby. Dawno na Antoniewie nie było tak ciężko o ryby. Mimo że poda- towar podaliśmy powiedzmy podobnie. Jedyna zmiana, o której Maciej nie chciał powiedzieć, później go za język pociągnąłem, to dał wanilii. Eee, no myślę, że miało to też jakiś wpływ, bo tych płotek miał więcej. U mnie jakieś pojedyncze leszczyki się kręciły. Eee, no i znowu niuanse w zestawie.
Tak. I dużo ryb schodziło, bo to...
Prowadzenie zestawu. Eee, przede wszystkim dopasowanie zestawu do uciągu, bo ta woda raz stała, raz płynęła, później znowu płynęła bardzo szybko. U mnie optymalnie była bombka dwa gramy, u Macieja trzy gramy bombka, rozrzucone siociny, oczywiście o tym Wam pokazaliśmy na tym filmie.
U mnie trzy.
No i co, no fajny taki challenge, dawno czegoś takiego nie robiliśmy.
Tak.
Krótka rywalizacja, trochę krócej łowiliśmy niż zaplanowaliśmy, bo spodziewaliśmy się, że będzie więcej ryb, niestety ryby nie chciały z nami gadać.
Tak. Ale to takie fajne. Były trudne ryby, wymagające i trzeba było się pomęczyć trochę i tyle.
Ale trudne takie jak na zawodach, dokładnie. Także, także co, dzięki Wam bardzo. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, a my lecimy znowu na ryby. Na razie.
Do następnego.